A co ja mam z formuły pierwszej? No kurde, dużo mamy z tej formuły pierwszej.
A co mamy z tenisa, bo w tej sprawie jesteśmy. Iga Świątek ponoć się skończyła.
Nie, nie skończyła się, ona jeszcze jest młoda. No to, to myślę, że wszystko co najlepsze dopiero przed nią, ale trzydzieści siedem zwycięstw myślę, że to jest, jest mega, mega bomba.
Się jeszcze w ogóle dobrze nie rozkręciła, jeszcze wszystkim pokażę.
A nie pokazała trzydzieści siedem meczów bez porażki?
Oczywiście, że pokazała, ale to nie wszystko.
Każdy musi kiedyś przegrać.
Nie no, mi się wydaje, że się nie skończyła. Jakby tam jakieś, wiadomo, małe potknięcie. E, chyba trzydzieści siedem miała mecz wygranych, tak?
trzydzieści siedem.
I teraz pierwszy przegrany. Y Nie wiem, wydaje mi się, że to...
Ona się zmęczyła, a nie skończyła.
Tak, dokładnie, dokładnie.
No dlaczego ludzie tak piszą?
No, to jest nasza chyba taka mentalność, że jedna porażka i ludzie gdzieś tam się załamują. Nie wiem, o co chodzi. Myślę, że to jest zawodniczka, która jeszcze nie pokazała, na, na co ją stać.
Jeden krok do tyłu to są dwa do przodu, nie? Także teraz wygra też sześćdziesiąt siedem, bo jest chyba kolejny rekord do pobicia, coś takiego, nie?
Myślę, że jeszcze dużo sukcesów odniesie, bo ona jest dopiero na starcie, także To jest początek, młoda, dokładnie.
Młoda.
Przecież te inne zawodniczki Polki też brały jakby z niej przykład. Ona ma dopiero dwadzieścia jeden lat, więc myślę, że, że to jeszcze, jeszcze ona potrzebuje trochę czasu, ale i tak już pokazała no, me-, mega, mega tenis, tak?
A tam gadają głupoty. U nas w zoo wszyscy myślimy, że Iga Świątek jest najlepsza. Pandy, słonie, koziorożce. Każdy mówi to samo, tylko Iga Świątek.